Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam łososia z czerwoną fasolą i kukurydzą oraz łososia z fasolą białą i papryką. Wszystko firmy Dega, oparte o sos pomidorowy z koncentratu. Oba mają po 115 gramów. Nie ma żadnych konserwantów i innych dziwnych rzeczy, więc jak najbardziej jest w porządku. Tutaj mamy 252 kilokalorie, więc niezbyt wiele. Tutaj 253. No, jedna sztuka może być jako taka przekąska, dwie sztuki, jeśli zjemy naraz, może to być jako taki mały obiad na zimno. Chociaż objętościowo nie jest to zbyt dużo, ale kaloryczny i w sam raz, według mnie. Ale na przykład dodając do tego ryż i wymieszając obie te puszeczki, to wtedy już na pewno będziemy mieli całkiem fajny obiad. Nadal na zimno, ewentualnie ryż będzie na ciepło, to jak wymieszamy to w miarę, będzie to takie powiedzmy letnie. Zabieramy się za tą sztukę. Jak to smakuje, jak to wygląda. Ciężko przeczytać jest nawet skład, bo jest tak małe literki, więc nie będę się tutaj wysilał. Tak to się przedstawia. No wszystko jest tak, powiedziałbym, na gęsto, więc nie jest to raczej taki sos rozwodniony. Czuć pomidorowy smak. Od razu czuć też rybę. Jest ona dosyć wyraźna. No wszystkiego jest tak po trochu. Tych warzywek powiedzmy. Nie jest to mdłe. W miarę jeszcze dobrze doprawione. Tu są nawet takie większe kawałki tej ryby. No tu za bardzo nie będzie wyglądać zbyt przez ten sos. Ale jest to w jakichś takich większych kawałkach, a nie jakieś rozdrobnione całkowicie.
Bardzo fajne smakowo. Jak ktoś lubi łososia, to sądzę, że takie coś może polubić. Nie jest to nawet całkiem takie złe, jak sądziłem, że będzie. Fajny, gęsty sos. No jakby rzeczywiście to zmieszać z ryżem, to idealnie by to wyszło. Ta wersja jak najbardziej jest według mnie w porządku pod względem smakowym. Bierzemy się za drugą. Wygląd jest podobny. Też jest to wszystko takie gęste. Też ten łosoś występuje w takich większych kawałkach. Nawet jak się tak bierze, to widać, że on tutaj jest. No, podobnie wygląda, pewnie podobnie smakuje. No, jak najbardziej też jest w porządku. Nie jest mdłe, w miarę dobrze doprawione. Czuć tego łososia. Czuć też smak pomidorowy. No jestem zaskoczony, że takie coś małe, a może być dobre. I to w miarę, powiedzmy, jeszcze niezbyt drogie. No chociaż jest tego malutko rzeczywiście, to dodając do tych dwóch puszeczek ryżu, to spokojnie będziemy mogli się tym najeść. No praktycznie powiedzmy prawie że na zimno, no ale w ciepłe dni można zjeść coś zimnego. Ta wersja też jak najbardziej w porządku. No tych warzywek troszeczkę tu jest, nie zbyt dużo, ale są widoczne, więc nie trzeba za bardzo ich szukać. No jakbym miał wybrać teraz jedną, a drugą wersję, to nie wiem szczerze jaką bym wybrał. Jedna i druga smakuje bardzo dobrze. Chociaż jakbym miał wybierać tylko jedną, z papryką i czerwoną i białą fasolą, jakby może trochę lepiej. Ale jakbym miał wybrać, wymieszać z tych dwóch i na przykład jedną wersję, to wolałbym czerwoną fasolę i paprykę. No ale takiej wersji nie ma, są tylko takie. W sumie no jedna i druga jest jak najbardziej w porządku. Jak oczywiście dla mnie, jako taki obiad mini na zimę.
Polecam jak najbardziej, jak ktoś chce samemu spróbować. Mi akurat takie coś jak najbardziej pasuje. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.